Droga krajowa i droga powiatowa, to obowiązkiem oświetlenia w granicach administracyjnych gminy jest gmina.
Gmina.
A jak się zakończył problem, ja rozumiem teraz istotę, problem, jak burmistrz Brąś Oleśnicy nie chciał świecić nad obwodnicą autostradową, która idzie przez niego i tam i nie świeci.
No i nie świeci. Oczywiście.
Państwo świecą gmina?
Świecimy.
Tam, gdzie jest, świecimy. To są koszty.
Czwarte Forum Wymiany Doświadczeń odbyło się w Chełmsku Śląskim w hotelu Zadrna. Starosta Ewa Kocemba powitała gości zgromadzonych. Tematem przewodnim forum były inwestycje drogowe.
Świdnicki w tej chwili i już w tym roku zrobiono jeden przetarg na jednego dostawcę energii dla wszystkich gmin i powiatu i wszystkich.
A czy z powodu braku oświetlenia, to co pani sekretarz mówiła, są jakieś rzeczywiście roszczenia ze strony osób fizycznych czy też innych?
Do tej pory nie było.
O odszkodowanie.
Do tej pory nie było.
Tak, no bo jeżeli zarząd...
Jeszcze nie było, bo jeszcze nie wyczaiły tego przed nami, bo no cóż, gminy są coraz biedniejsze, coraz więcej próbują zaoszczędzić.
Lepsza ta część nawierzchni. One po 15 latach nie dawały się już do użytku, nie można było samochodami po nich jeździć. I dwie takie drogi wyremontowaliśmy na tej zasadzie, że po wyczyszczeniu tego, co tam jeszcze zostało z tego betonu, wyrównaniu masą betonową, położeniu warstwy wiążącej, co widać tutaj na zdjęciu na dole pod siatką, następnie ułożeniu siatki na tych miejscach, gdzie było najwięcej spękań, ułożono warstwę ścieralną, to tam w górnej części lewej zdjęcia widać. Te drogi w tej chwili mają już jedna 5 lat, druga 6 lat. I po 15 latach, dosłownie 5-6 lat temu zrobiliśmy jedną ulicę najpierw, a później zrobiliśmy drugą. Razem te dwie drogi mają około 500 metrów bieżących. Ale w tej chwili tak, to są drogi lokalne na kostkach, nie są tranzytowe i spisują się do kanalizacji sanitarną. A muszę powiedzieć, że gmina ma 8 wiosek. I te 4 wioski, w których budowaliśmy kanalizację sanitarną, to są oczywiście te wioski najbardziej kanalizacji sanitarnej. Jest to, te drogi trzeba odtwarzać, to już było wcześniej mówione. I na przykład w miejscowości Zakęcie Konradowo to budowę kanalizacji prowadziliśmy my jako gmina. Budowaliśmy 4 km kanalizacji sanitarnej. Nawodnienie gruntu jest u nas takie, że woda jest... Usiedliśmy razem do stołu i ustaliliśmy taką technologię, że jest tutaj podbudowa 20 cm tłucznia zagęszczona do stopnia 1 i na wierzchu jest 5 cm destruktu. I to wszystko jest zagęszczone, to jest zrobione wszystko na jesieni.
To są druga ulica kolejna, tak to wygląda. Jako drogi lokalne sądzę, że spełnią swoje zadanie przez następne lata.
No teraz można domknąć tymi lekkimi.
Jest to jakieś po prostu wyjście.
Wspólnie w partnerstwie 6 jednostek samorządu terytorialnego, 4 gmin i 2 powiatów, realizujemy projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej Nowa Jakość Zarządzania w partnerstwie tych jednostek. To są głównie te elementy i te zadania związane z poprawą obsługi mieszkańców, z lepszą, bardziej profesjonalną obsługą mieszkańców, realizowaniem zadań tych podstawowych. I wpisane są fora wymiany doświadczeń. W związku z tym, że te gminy partnerskie to są od województwa śląskiego po województwo lubuskie i tutaj dolnośląskie. Bardzo ciekawym jest elementem wymiana doświadczeń, podzielenie się własną wiedzą i praktykami, dobrymi praktykami. Temat tego forum to są drogi powiatowe, drogi gminne, czyli problem nie tylko finansowania, pozyskiwania funduszy, środków zewnętrznych, ale także, co było widać w prezentacji kilku gmin, sprawy związane z technologią, z nowymi materiałami, nowymi nawierzchniami, czy też nawet chociażby organizacją procesu technologicznego.
Z tego, co słyszałem, spotkacie się jeszcze dwa razy i później zakończenie projektu.
Do zakończenia projektu zostało pół roku, trochę więcej. Takie forum odbywa się w każdej partnerskiej gminie czy jednostce. Dzisiaj gościmy u pani starosty kamiennogórskiej. Z jej zaproszenia korzystamy. Jeszcze czekają nas dwa w Otyniu i w Miedźnie.
Czy jeszcze macie jakieś w najbliższym czasie nowe projekty w realizacji?
No, jesteśmy w takiej dosyć specyficznej sytuacji, kiedy z okresu poprzedniego okresu programowania wydatkowanie tych środków się kończy, natomiast w nowej sytuacji 2014-2020 jeszcze nie zostały ogłoszone konkursy. Natomiast nie ulega najmniejszej wątpliwości, że Ministerstwo Administracji i Cyfryzacji będzie przeznaczało i pozyskiwało środki na wzmocnienie potencjału administracji samorządowej, na poprawę tych wszystkich narzędzi, elementów służących zarządzaniu. I tutaj jesteśmy pełni nadziei i przekonani, że również powiat kamiennogórski, gminy z powiatu będą korzystały tak jak inne polskie.
Dziękuję za rozmowę.
Proszę uprzejmie.